Północny Bazar to cykl programów, w których pojawiać będą się historyczne maszyny, ciekawe przedmioty, opowiemy interesujące historie, nie zabraknie też nietuzinkowych postaci.
Trójmiejskie lasy mają różne tajemnice. Jedną z nich jest właśnie to miejsce, w którym znajdujemy się w tej chwili. Ekipa Północnej TV dotarła do muzeum, które ma potencjał stać się jedną z ciekawszych militarnych placówek ekspozycyjnych nie tylko w Polsce, ale także w Europie.
Zapraszamy na krótką wycieczkę po Muzeum Wojska Gryf. Obiekt znajduje się w Dąbrówce pod Wejherowem. Muzeum zostało założone w 2013 roku. Przed laty mieścił się tutaj 25. Dywizjon Obrony Powietrznej kraju. Poza czołgami i wozami pancernymi, jak na byłą bazę rakietową przystało, muzeum posiada ogromne zbiory rakiet. Ozdobą kolekcji Muzeum Gryf jest replika Pantery, sławnego niemieckiego czołgu z czasów II wojny światowej. Entuzjaści militariów z Pomorza zrobili wszystko co możliwe, aby maksymalnie upodobnić ją do oryginału.
W naszym muzeum posiadamy jedną z największych kolekcji pojazdów wojskowych w Polsce. Mamy tutaj m.in. czołg Pantera, dwa czołgi T-34, pojazd inżynieryjny BAT-M, transporter niemiecki opancerzony SDKFZ 251, również trenażer czołgu T-72.
I wiele, wiele innych. Nie sposób wymienić wszystkie wspaniałe eksponaty. Muzeum Gryf swoimi skarbami może zaskoczyć wielu fanów militariów. Specjaliści porównują je do słynnego Deutsche Panzer Museum w niemieckim Münster. Poza ogromną kolekcją wozów pancernych z II wojny światowej, nie zapomina się tutaj również o bardziej współczesnych pojazdach.
Staramy się kolekcjonować również pojazdy używane w polskiej armii po wojnie. Między innymi za moimi plecami znajduje się ciężka ciężarówka rosyjska KRAZ 255B. Oprócz niej w kolekcji są jeszcze dwa stary wojskowe, Star 660, tak zwana pszczółka, oraz jego następca Star 266.
Mimo że od otwarcia obiektu minęło ledwie pół roku, w muzeum ciągle przybywa eksponatów. Najnowsze to szwedzki Opel Blitz, a także bardzo ciekawa czarna półciężarówka Opel 5 Zyl. Muzeum posiadało już takiego Opla w wersji osobowej. Muzeum Wojska Gryf to prawdziwa kopalnia talentów filmowych. Jego eksponaty możemy oglądać w wielu głośnych produkcjach.
Pantera, którą tutaj widzimy, brała udział w filmie Miasto 44 oraz w serialu Czas Honoru w odcinkach o Powstaniu Warszawskim. Ciężarówki Mercedes z naszej kolekcji brały udział ostatnio w kręceniu filmu Filipa Bajona, Kamerdyner, który trafi na ekrany w 2017 roku. Również Bogusław Wołoszański współpracuje z naszym muzeum. W trzech produkcjach tego producenta brały udział nasze pojazdy. Były to sensacje XX wieku, Skarby III Rzeszy i Tajemnice III Rzeszy. Ideą przewodnią działania naszego muzeum jest to, żeby te wszystkie samochody i pojazdy były sprawne technicznie, aby mogły brać udział w inscenizacjach historycznych, a także w produkcjach filmowych.
Integralną częścią Muzeum Gryf jest Muzeum Saperskie założone przez Piotra Bika, szefa firmy Explosive.
W dawnym budynku koszarowym, zamienionym na muzeum, poznajemy pełną historię pocisków od czasów krzyżackich aż do współczesności. Na amatorów militariów czekają takie rarytasy jak XIX-wieczne pociski pruskiej artylerii nabrzeżnej, naboje do niemieckiej Pantery, pancerz czołowy słynnego Tygrysa. Rewelacja na skalę europejską, niewielka bomba lotnicza z czasów I wojny światowej, a także powstańczy granatnik przeciwpancerny Piat, znaleziony przez trójmiejskich specjalistów podczas prac w Warszawie. Mimo że baza ukryta jest w gęstym lesie, a dojazd może sprawić trochę kłopotów, to zarezerwowanie całego dnia na zwiedzanie muzeum na pewno nie będzie dniem straconym. Polecamy również zobaczyć Północny Bazar, odcinek 10 AN2, pierwszy samolot Wałęsy oraz najstarsze radio w Polsce, Północny Bazar, odcinek 4. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.północna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.